Siema, jakiś czas temu zobaczyłem post o tym, tutaj macie treść, o płatkach z wodą. Więc ja postanowiłem, że zrobię takie płatki i sprawdzę, czy w ogóle takie płatki mają sens. Czy są dobre, może akurat były lepsze niż mleko. No, wziąłem jakieś takie, co były w szafce, nawet nie wiem jakie to. I dolałem do nich wody. Zobaczę, jak smakują. Zrobiłem to w małej misce, żeby nie marnować dużo płatków, w razie gdyby były niedobre. Wsadziłem do mikrofali i nastawiłem na minutę. Gdy już się skończyło właśnie grzać. Nie wyglądało to najlepiej. No w sumie nie dziwne. No możecie zobaczyć, jak to, no, to przedziwię trochę. No i została podjęta próba testu. Tutaj zasłoniłem swoją twarz na razie. Nie każdy lubi takie rzeczy oglądać. No i proszę bardzo, będę próbował. I niedobre są. Nie polecam nikomu.